Jednak przejdę do testu właściwego, oczywiście zupełnie innego niż te, które znajdziecie na innych kanałach. Przypominam Wam, że tylko dzięki Wam mogę się rozwijać na tym kanale, więc dawajcie lajki, suby, komentarze i bądźcie ze mną oraz dzielcie się moimi filmami z innymi bliskimi, a potem sobie będę mogła pójść jak dzik w żołędzie. O! Są samochody i samochody. Testuje się je z różnych względów. Czasem na przykład potrzebujecie samochodu rodzinnego, to ja go dla Was przetestuję. Czasem samochodu sportowego też przetestuję. Ten, który dzisiaj będę testować, to jest samochód z kategorii emocje. Porsche 911 Turbo S. Idzie jak dzik w żołędzie, a skoro dzik w żołędzie, to musimy znaleźć się na torze, bo inaczej sobie tego nie wyobrażam. I będzie też pewien dzik na miejscu. I to nie będę ja. Maciek Bocheński, ale dzikus. <laughs> Słuchaj, ty pasujesz idealnie do tego samochodu.
<laughs> Ja?
Tak, słuchaj, mamy 911 Turbo S. Co to konkretnie znaczy dla ciebie?
Wiesz co, tak prostując to, co powiedziałaś, każdy pasuje do tego samochodu. <laughs> Albo każdemu ten samochód pasuje. No Turbo S to w każdym modelu Porsche jest to, co najlepsze. Czyli tutaj nie trzeba się przeklikiwać przez konfigurator, dobierając całej masy drogich rzeczy. Tutaj wszystko jest od razu.
Czyli moc.
Czyli moc, napęd, zawieszenie. No można sobie dobrać kolor nitki, ewentualnie kolor dachu, felgi, ale to, co najważniejsze, czyli moc, napęd, skrzynia, to wszystko jest już na dzień dobry, łącznie z ceramicznymi hamulcami.
Powiedz, jak stoisz przy takim samochodzie, masz ochotę depnąć na torze, czy ten samochód <laughs> nadaje się do takiej zwykłej, normalnej, rekreacyjnej jazdy po mieście według ciebie?
Dla mnie jazda 911 Turbo S to jest trochę tak jak słuchanie muzyki na high-endowym zestawie. Czyli rzadko się zdarza, żeby ktoś go rozkręcił na cały regulator, aż dudnią basy, tylko No pławisz się tym, że możesz to mieć, ale jesteś taka delikatna w tym, co robisz i myślę, że w Turbo S jest podobnie. No, GT3 skłania do tego, żeby cały czas na każdym biegu zamykać obrotomierz, a ja lubię 911 Turbo S jeździć delikatnie, aczkolwiek dobrze wiedzieć, że kiedy potrzeba, to masz to coś pod pedałem.
No właśnie, bo jest zapas i to spory.
No tak szczerze mówiąc, <laughs> moc tego samochodu jest absurdalna, bo 650 koni mechanicznych w samochodzie, który waży niewiele ponad 1,5 tony, to jest dużo za dużo, bo przyspieszamy w niewiele ponad 2,5 sekundy do 100 na godzinę, także to bardzo, bardzo szybko.
Mhm. No ale wiesz, to czasem jest potrzebne. Sam lepiej wiesz ode mnie, że czasem takie przyspieszenie ratuje zdrowie, a nawet życie na ulicy.
No tutaj bym się wdał w polemikę. Na ulicy ratuje zdrowie i życie spokojna jazda.
Okej. <laughs>
Na pewno 2,5 sekundy do setki pomagają być pierwszym spod każdych świateł, to prawda.
Mhm. Ale nie o to nam chodzi, nie?
Nie, ale myślę, że bardzo mało jest kierowców, którzy kupują 911 Turbo S i chcą szaleć po ulicach. To nie ten typ kierowcy. To jest, wiesz co, takie zwieńczenie historii motoryzacyjnej swoich samochodów. Myślę, że Turbo S w modelu 911 kończy taką podróż.
No zwłaszcza jak mamy kabriolet, no to przecież wiesz, no to jest tylko i wyłącznie rekreacyjna jazda tutaj wchodzi w grę, zwłaszcza po mieście. Ale tym samochodem można trochę poszaleć po torze i można się paru rzeczy nauczyć, prawda?
Tak. Jest to auto bardzo ciekawe na torze, bo daje ci szybko dobre czasy.
Mhm.
O ile 911 GT3 jest trudniejsza w prowadzeniu, jest tylnonapędowa, jest na półprofesjonalnych oponach, jest taka zdecydowanie bardziej agresywna, to jeśli masz jakiekolwiek pojęcie o jeździe sportowej, to Turbo S-em jesteś bardzo szybko w stanie dorównać tempa tym w GT3.
Naprawdę?
Mhm.
<laughs> Okej, dobra, to już mam jedno.
Tak. Wystarczy, że masz koła skierowane gdzie chcesz jechać, w odpowiednim momencie przyspieszasz, w odpowiednim hamujesz i pojedziesz po dobry czas.
Ale to jest dla żółtodziobów samochód? Nie. <laughs> Na torze.
Gdybyśmy porównali ten samochód do innych super samochodów, to zdecydowanie będzie łatwiej według mnie 911. Czyli jest na tyle doskonała technologicznie, że wiele robi za kierowcę, szczególnie ten nowy model 992 To już jest taki samochód na pograniczu cyfrowego i jest bardzo posłuszny. Także pomimo tej wielkiej mocy daje dużo pewności i możliwości.
Czyli nie przestraszysz się go na torze nawet.
Wiesz co, to zależy kto. <laughs> Są tacy, którzy potrafią przestraszyć pasażera, wiesz, w aucie małym i małolitrażowym i wcale nie mocnym. No ale według mnie Turbo S wybacza dużo błędów i pozwala na wiele. Ja czasami porównuję te nowe samochody sportowe z nartami. Kiedyś jak się chciało jeździć szybko, sprawnie na nartach, to trzeba było mieć bardzo twarde narty, twarde buty i rzadko kto umiał to robić.
Mhm.
A teraz się kupuje takie narty all around i w miarę sprawnie zaczyna się jeździć po różnych trasach i ten proces rozwoju narciarza nie jest tak długi jak kiedyś. I to samo jest z samochodami.
Właśnie, 650 koni, słuchajcie, pod maską. A tutaj jest moment na poziomie 750 czy 800 chyba, nie?
Tak. Tak.
Jakoś tak.
Te poziomy, o których mówisz, są dostępne w trybie Launch Control.
Czyli z pakietem chrono.
Tak, sport, no ale oczywiście tutaj wszystko już jest. Tak.
To jest najfajniejsze.
<laughs> Tak. I też jest taki przycisk przy pokrętle trybów jazdy na kierownicy, który jak wciśniesz, dostajesz na 20 sekund to samo, co przy Launch Control. Także tak zwany overboost, wszystko to, co najlepsze na 20 sekund. Czyli jeśli na przykład wyprzedzasz kolumnę wolno jadących samochodów, no i 3 sekundy to jest za wolno dla ciebie, to jak sobie to wciśniesz, to będziesz przyspieszała w 2,7.
Masakra. <laughs> To znaczy masakra taka w pozytywnym sensie. Maćku, a powiedz jeszcze, bo 992 występuje w różnych nadwoziach. Tu mamy kabriolet, mamy twardy dach, który jest karbonowy, też lżejszy przez to jest ten samochód. A jak wpływa cabrio na przykład na jazdy po torze?
Jest trochę inaczej. Jeśli już się wjeździsz, to czujesz drobną różnicę, bo jest inny rozkład masy. Bo mechanizm, który powoduje, że ten dach się tak sprawnie, szybko i z gracją otwiera, zamyka, jest umieszczony tutaj z tyłu w okolicach tylnych błotników tej klapy. W związku z tym trochę więcej masy jest z tyłu niż w wersji z twardym dachem. Nie jest to wielka różnica, ale trochę jest.
A ty byś wolał na przykład porywalizować ze mną przy otwartym dachu czy przy zamkniętym dachu?
Wiesz co, ja wbrew powszechnym opiniom na ten temat uwielbiam kabriolety i uwielbiam samochód z otwartym dachem, także ja zawsze biorę otwarty dach zdecydowanie.
<laughs> Piąteczka! <laughs> Człowiek.
<laughs>
No dobrze, słuchaj, no to może jakąś rywalizację rzeczywiście, jakieś wyzwanie sobie postawimy.
Mhm.
Umówimy się na jakieś dwa wyzwania w ramach tej rywalizacji. Dobra, ja daję dwa pomysły i Maciek daje dwa pomysły. <laughs> No i zobaczymy, kto wygra tę rywalizację, bo ja już wiem <laughs> tak mniej więcej, kto może być tutaj wygranym. W każdym razie tak sobie myślę, że w ogóle każde spotkanie z 911 to jest jakby zwieńczenie całego roku, tak myślę. W sensie pozytywnym, że czeka się na to, aż spotkasz się z tym samochodem, nie?
Jak na Świętego Mikołaja.
No, dokładnie, coś jak to. My mamy w lipcu. <laughs> To co? Działamy?
Mhm.
No dobra, to myśl o swoich wyzwaniach. Ja mam też dwa dla ciebie zadania i dla siebie. Zobaczymy, kto z tego wybrnie jak najlepiej. Maciek. Wyzwanie, z mojej strony wyzwanie brzmi 17 przymiotników na temat turbeski. <laughs>
A dlaczego nie 911?
No to dawaj. A dasz radę? Tyle?
No, pewnie tak.
No tylko, że wyjdziemy stąd, do jutra nie będziemy.
Tylko czasu mało. Mhm. Okej, 17, dobra. Kto zaczyna?
No ty.
Ja, okej.
Tak.
Szybka, piękna, ponadczasowa,
Mhm. Mhm. Mhm.
uniwersalna,
Mhm.
bezpieczna, efektowna, stylowa, czteroosobowa, zwrotna.
Zamknijmy pierwszą dziesiątkę.
Czekaj, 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 czekaj. Niedostępna.
Mhm. Trochę.
Ile jest?
<laughs> 10.
No dobra. Idealna. No chyba trudno mi będzie.
Ekscytująca, seksowna. Pomagam ci, przynajmniej staram się. Bordowa <laughs> w środku. Gwałtowna.
Gwałtowna?
Aha, trochę jest. Mamy 15, jeszcze dwa. Urwisowata.
I dzisiaj nasza.
I nasza. No, <laughs> mamy to?
Chociaż nasza to chyba tak nie do końca przymiotnik.
Nie, przymiotnik to nie jest. No, czyli wspólny, nie.
No nie brnijmy może w to.
Nie. <laughs> Jeszcze jedno w takim razie.
Najlepsza.
Najlepsza, tak jest. No i co, damy radę? Damy radę. 17. Słuchaj, no udało się. Jest jeszcze dzień, <laughs> więc ja się boję twojego wyzwania.
Mhm.
Nie wiem, czy podołam.
Ja bym na początek łatwiejsze.
Aha.
Czyli chciałbym, żebyś wygenerowała jak największe przeciążenie przy starcie i przy hamowaniu.
Okej, czyli launch control.
Czyli mamy wyświetlacz, na którym będziemy widzieli przeciążenie.
Mhm.
A już jakich narzędzi użyjesz, to po twojej stronie. Mamy wielkie hamulce ceramiczne, mamy Procedurę, o której wspomniałaś, i zobaczymy, czy uda Ci się ją wykorzystać.
To dwa słowa na temat procedury startu. To jest rzecz, która jest dostępna w samochodach o dużej mocy i w samochodach sportowych, czy w zwykłych <laughs> ekonomicznych też da radę?
Są marki, które oferują takie rozwiązania w niekoniecznie bardzo muskularnych samochodach, ale to wtedy nie za bardzo działa, nie za bardzo ma sens. Oczywiście auto lepiej przyspiesza niż bez tej procedury, ale przede wszystkim w Porsche to działa bezawaryjnie i kiedy chcemy, i procedura obsługi tego jest bardzo prosta. No i to wyróżnia launch control.
No i daje super dużo ekscytujących emocji, prawda?
Bardzo, tak.
No dobra, no to nie czekajmy dłużej.
Jazda na wprost, a każdemu się podoba i jest jak w wesołym miasteczku.
No. <laughs> Ale nie oddaje się tego, co się zjadło.
Bywają takie przypadki. <laughs> Mhm.
<laughs> Naprawdę? Naprawdę przy lunchu?
Mhm.
O ja pierni... Nie, to u nas tego nie będzie, ale będą inne ekscytujące rzeczy. To posłuchajcie brzmienia tego silnika. Właśnie, bo o tym nie powiedzieliśmy. Tutaj jest 6 cylindrów, ale mamy podwójne turbo, nie?
Znaczy co, no tak, tu turbo jest na kolektorach wydechowych, no w związku z tym, że silnik jest w ustawieniu boxer, czyli przeciwstawnie, no to mamy dwa kolektory i dwie turbiny.
I mamy prawie 4 litry pojemności. To jest super fajne, bo on teraz się skraca tę pojemność, tylko zmniejsza pojemność i upycha się dużą moc, a tutaj mamy tak, jak być powinno chyba, nie?
Mhm.
No to zróbmy to, ale najpierw posłuchajmy brzmienia silnika. To down.
Mhm.
Okej. To ja się ustawię przodem do kierunku jazdy, żeby nie zgarnąć naszych chłopaków, co?
Zdecydowanie lepiej, tak. Co ciekawe, launch control w Porsche działa z włączonymi systemami, czyli pomimo tego, że jest ślisko, no to auto tak sobie poklika swoimi systemami, że efektywnie się rozpędzimy bez zbędnego uślizgu.
Dobra.
I tak, tutaj mamy wyświetlacz, na którym widać przeciążenia. Wykasujemy go i zobaczymy, co wygenerujesz. Ja wiem, ile powinno być, żeby było dobrze. Twoje zadanie, Dagmara, to jest wystartować jak najszybciej i potem kopnąć w hamulec tak, żeby wygenerować jak największą siłę przy hamowaniu. Na torze zachęcałem Cię do tego, żeby progresywnie przyspieszać, a tutaj musisz zadziałać gazem tak jak włącznikiem, czyli od razu do końca.
Dobra, czyli jedziemy.
<laughs> No, no, no.
No, super.
Nieźle?
Dobrze, bardzo dobrze.
Naprawdę?
Tak.
A powinno być ile? <laughs>
Okazało się, że jest trochę bardziej ślisko niż myślałem. Wygenerowaliśmy przy przyspieszeniu 1,8 G.
To widać tu? Mhm.
Tak, a przy hamowaniu 1,17.
A jak powinno być?
No, 1,18 moglibyśmy przy przyspieszaniu, tylko pod warunkiem, że byłoby bardziej sucho, aczkolwiek odnoszę wrażenie, jakbyś nie do końca uruchomiła jeszcze launch control.
Mówisz? O.
Zrobimy drugą próbę?
Dobra, pewnie.
Tak. Bo trochę nie dałaś mu szansy przygotować się, tylko wydaje mi się, że albo możemy tutaj, zatrzymaj się.
No to... Żeby załapać. Mhm.
Dawaj.
Wow!
Hamujemy? Dobra. Mamy 1,13. Okej.
<laughs> A wiesz, co zrobiłam po drodze?
Ale zobacz, o ile zahamowałaś mocniej.
Mhm.
21, 21, tak.
1,21. <laughs> Ale miałam uścisk tylny.
Mhm.
I to jest niesamowite, bo wcześniej... Aha, wiem dlaczego. Bo zmieniła się nawierzchnia i on stracił przyczepność na tylnej osi.
Mhm. Tak, tak.
Mhm. Kurde, jakie to jest super! Jezu!
Fajne, co?
Sport Plus.
Tak.
O, a.
I od razu wciśnij, jak włączysz bieg, to od razu do końca.
Dobra.
Tak? Dobra, dawaj. No okej. Czyli ten poprzednio było okej. Poczekaj, zamykamy się.
<laughs> To jest plus tego całego kabrioleta, że możemy zmoknąć idealnie! Słuchajcie, mamy bardzo szybko, bardzo szybko, bardzo szybko.
Plusem, że to się zamyka w 5 sekund jest to, że...
Ale można mieć mokrą koszulkę <laughs> bez problemu.
No dobrze, Dagmara, jak ci się podobało?
Bardzo, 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 bardzo. Mieliśmy chyba jeszcze więcej. Zobacz, mieliśmy 1,21, jeszcze więcej niż 1,3.
Nie, to było, znaczy to jest odczyt, tak, tak, no bo nie skasowaliśmy, tak.
Tamten poprzedni. Okej, dobra, nie skasowaliśmy. Ja nie wiem, czy ja wygram tą rywalizację z tobą. <laughs> Wydaje mi się, że nie, ale mam dla ciebie jeszcze jedno zadanie.
Mhm.
A mianowicie ustawienie fotela tak, żebyś ty czuł się za nim wygodnie i bezpiecznie, a żebym ja się zmieściła do tyłu. 1,81 m, dzień dobry. No dobra, to utrudnijmy to zadanie <laughs> i bez wysiadania z samochodu.
Okej, no to już. Mhm. Dobra, a to poczekaj, to poczekaj.
Czekaj.
Okej. To ja chyba najpierw się muszę schować.
Okej.
O rany boskie. Ej, ale tak się nie umawialiśmy.
Nie.
Czekaj.
Słuchajcie, jak powiecie, że to jest samochód na jedną osobę albo na dwie, to ja się nie zgadzam. <laughs> Maciek wskoczył.
Dobra, ale teraz tak. Poczekaj, robię ci przestrzeń teraz.
Dobra, poczekaj, <laughs> poczekaj, poczekaj, poczekaj. To ja przeskakuję teraz tu.
To teraz ty musisz chyba... Dobra, to ty przeskakuj tam, ja ci zrobię przestrzeń teraz, żebyś ty... Aha, okej.
Słuchaj, tutaj trzeba pokazać, że mamy mięśnie brzucha.
Mhm.
<laughs> Okej, o. Czekaj, dobra.
Chyba ty. No, poczekaj, czekaj, czekaj.
Mam jakoś pomóc? <laughs>
No nie.
Okej.
No dobra, proszę bardzo.
Teraz ja?
Teraz ty. No tak.
Dobra, a jak ty się potem przestawisz tutaj?
No, będę jakoś musiał, no. Dawaj.
<laughs> Dobra.
Mam pomysł.
Masz, mówisz? No dobra, uwaga. Pokazuję 4 litery. To nie było trudne. Cyk.
Okej, no dobra, to teraz najgorsze. Czekaj. Kurczę. A ile mogę?
Spoko, jedź jeszcze, na luzie. Ej, tu jest całkiem wygodnie.
No mówiłem właśnie, że tak jest.
Maciek, dobrze wyglądasz z tyłu. <laughs> Też.
Jezus Maria. Matko Boska.
Ja się tu teraz się czuję jak dziecko. Ups. <laughs> Zgubiłeś mikro.
Okej. Mam. No dobra, jest super. Jak tam?
Nie, nie, spoko, obejmuję cię kolanami, może być?
Poczekaj, no nie, teraz dam ci dopiero przestrzeń.
Okej, dobra.
Pasy zapięte?
Nie, jeszcze nie. Czeka, czeka pan. Jezu, tu jest całkiem wygodnie.
Okej.
Mówiłam, że on da radę.
No ja teraz na chińskiego taksówkarza siedzę, wiesz, jest sporo miejsca z tyłu, jest okej.
Bardzo. Ja tutaj jestem w ogóle bardzo wygodnie. Możesz się spokojnie cofnąć jeszcze.
No dobrze, to mamy to. A w ogóle byli zawodnicy rajdowi, którzy siedzieli w ten sposób. Co ja, François Delecour był taki Francuz bardzo szybki i on siedział właśnie tak.
Naprawdę?
Także jest okej.
Super. Wyszło. <laughs> Brawo ty!
Możemy jechać.
Ty, a jak ci się prowadzi w takiej pozycji?
Nie, no dobrze.
Jest git?
No, spokojnie. Można byłoby jechać. No może nie jakoś bardzo daleko. No dobrze.
Nie, ja jestem zachwycona. Wygrałeś. No dobra. Tobie się udało wpakować mnie na tył, także nie połamałam sobie kręgosłupa i jeszcze tu jestem, a nie na ortopedii, wiesz, w Warszawie. No to teraz twoja kolej.
No tak, mamy bardzo dużo mocy, mamy napęd na 4 koła, którego z reguły jest dużo więcej z tyłu, to może byś tak zakręciła bączka takiego po prostu tak jak to rajdowcy robią na koniec rajdów.
Mła?
No ja nie wiem, czy ja też potrafię, szczerze mówiąc.
Mówiłem ci, że ten samochód dużo robi za kierowcę. Powinno ci się udać.
To mnie pocieszyłeś.
Tak, nie, źle to zabrzmiało, przepraszam. <laughs> Dagmara, taki kierowca jak ty ze wszystkim sobie poradzi. Kto jak nie ty, tak.
Kto jak nie ty. <laughs> Uwielbiam. No dobra, to spoko, to spróbujemy, a ja najwyżej jak się nie uda, to pokażę, że jak to się robi, dobra?
Okej.
<laughs> Okej. Go! Tego się nie da zrobić z otwartym dachem, niestety. Maciek, jednej rzeczy nie zamówiliśmy. Pogody.
No tak, to są takie pozorne oszczędności, Dagmara, właśnie.
<laughs> Sorki. Nie, ale to generalnie chodziło o to, żeby nie zjechać za bardzo opon, żeby Porsche wypożyczyło kolejny samochód. Nie.
No chyba nam się średnio udało.
Trochę zjechaliśmy. No właśnie, ale było wyzwanie. No to kto wygrał w takim razie?
No ty wygrałaś, oczywiście, no jasne, że tak.
Ja? Nie, no co ty.
No tak się umawialiśmy.
<laughs> Okej. A to chyba nie tak miało być.
A wiesz co, no prawda czasu, prawda ekranu.
<laughs> No dobrze, a co zrobiłam źle, powiedz? Nad czym powinnam popracować? Jak polubić się z tym samochodem, żeby mieć z niego super frajdę?
Nie, bardzo dobrze sobie radziłeś, tak? Dobrze było?
<laughs> Tak?
<laughs> Tak miałem powiedzieć?
<laughs> Tak miałeś powiedzieć? <laughs>
Nie, no świetnie sobie radzisz, Dagmara. Kiedy my się pierwszy raz widzieliśmy? 4-5 lat temu?
O, 4 lata temu jakoś, no.
No, to widać duże postępy. Jeszcze 40 lat i będzie super.
<laughs> Chyba na tamtym świecie.
Nie, było fajnie i przekonałaś się, że auto pozwala na wiele, prawda? I można się z nim bardzo szybko oswoić.
Launch control wydaje się być bardzo prostym zadaniem, ale okazuje się, że my, zwykli kierowcy, mamy problem z hamowaniem i z deptaniem gazu chyba do końca, co?
No, po pierwsze, rzadko kto używa lewej nogi do hamowania. I trzeba się przestawić, żeby wcisnąć nią hamulec na początku. A po drugie, trudno się przestawić do włączania gazu. Czyli zazwyczaj progresywnie dodajemy gazu, a przy procedurze launch control trzeba uderzyć w gaz tak, jakbyśmy włączali go.
Czyli jakie powinnam mieć wartości na wyświetlaczu, na zegarze?
Dużo zależy od warunków, od <laughs> przyczepności opon, od asfaltu. Myślę, że te pomiary w drugiej próbie były już ok. Także ile tam było? 1,21 chyba G.
Jakoś tak, nie pamiętam, ale w każdym razie przy drugiej próbie byłeś bardziej zadowolony.
Tak. No ale wydaje mi się, że bardziej spektakularne są wyniki hamowań.
911 ma to do siebie, że rozkład masy jest taki bardzo dziwny i w ogóle ten samochód nie powinien działać tak, jak działa, bo jest dużo masy z tyłu, mało z przodu, ale bo silnik, ale przy pełnym hamowaniu to się równoważy i znacznie poniżej 30 metrów ze 100 na godzinę, także jak na drogowy samochód to są fenomenalne warunki.
Bo silnik z tyłu. A ja Ci muszę powiedzieć, że Ty świetnie poradziłeś sobie z przymiotnikami. Kurczę, znaleźć 17 przymiotników na temat 911 Turbo S?
Jasne. No, nie jestem z ciebie zadowolony, bo musiałaś mi pomóc.
Ale dobrze, dobrze, dobrze. Słuchaj, to było rekreacyjne szukanie przymiotników na temat Turbo S-ki. Słuchaj, a ile ten samochód tak de facto kosztuje? <clears throat> Ile pali? Bo to są dwa chyba najtrudniejsze pytania.
Dagmara, dżentelmeni rozmawiają o pieniądzach, a kobiety w dobrej restauracji dostają kartę bez cen, więc to kosztuje tyle, ile powinien.
Damy też.
Jeśli ktoś się nad tym zastanawia, to znaczy, że nie stać go na 911 Turbo S.
<laughs> To prawda. A ile pali?
To zależy, jak szybko <laughs> będziesz jechała, ale no potrafi spalić bardzo dużo.
Przy takim lunchu.
Przy launch control no grubo powyżej 50 litrów.
Wiesz co, tak sobie myślę, że przyjdzie taki dzień, że przyjadę tutaj Turbo S-ką i powiem: Maciek, zapakowałam dla ciebie na wynos. <laughs>
<laughs> No, życzę ci tego i sobie też. A ja sobie, wiesz co, w dzisiejszych czasach życzyłbym sobie tego, żeby przyjechać na stację benzynową i z dużym zbiornikiem w 911 powiedzieć: proszę do pełna.
O, to byłoby super ekstra.
Super, nie? <laughs> Ja widzę po wskazówce poziomu paliwa, że tankowałeś za stówę, jak tutaj jechałeś.
Wyjeździlibyśmy wszystko na torze. Skąd wiesz? <laughs> Tak było, no tak było. A to nie jest dobry pomysł na 911. No to się bardzo szybko to się ulatnia. Nie, nawet nie wiem jak.
No, całe szczęście nie miałeś daleko.
<laughs> To prawda.
<laughs>
Maciek, bardzo dziękuję.
Ja również.
Współpraca z Tobą to jest super przyjemność. No i przede wszystkim dzisiaj udowodniliśmy trochę, nie mówiąc może za bardzo o szczegółach technicznych samochodu, ale udowodniliśmy, że ten samochód nadaje się do jazdy po mieście, owszem, ale największy fan i radość daje tutaj na torze, bo to tutaj można sprawdzić, jak ten samochód zachowuje się w takich warunkach, do których został stworzony.
Dziękuję za wizytę i zapraszam ponownie.
Parasolkę, parasolkę.
<laughs>
<laughs> Wsiadaj do samochodu, nie moknij, chłopaku. Dziękuję bardzo.
Dzięki.
Jak mała dziewczynka się czuje za każdym razem, kiedy 911 do mnie przyjeżdża. Ta w specyfikacji Turbo S daje turbo przyjemność z jazdy. Nie tylko na torze, na którym się dzisiaj znaleźliśmy z Maćkiem Bocheńskim, ale też na ulicy. Ten samochód budzi super emocje nie tylko w kierowcy, który siedzi za kierownicą tego pojazdu, ale także we wszystkich tych, którzy oglądają ten samochód. Zwróćcie uwagę choćby na taki mały detal, Tutaj w alufeldze korek, zwykły korek, a robi gigantyczną różnicę i daje naprawdę super przyjemność. Świetnie przyspiesza, bardzo dobrze się go prowadzi, pięknie wygląda i na dodatek jest kabrioletem. No czego chcieć więcej? Chyba tylko tego, żeby na paliwo wystarczyło i żeby można było jeździć wokół komina i dalej, i szerzej, i szerzej. Fantastyczna przygoda, polecam każdemu. I jeśli chcielibyście spróbować kiedykolwiek jazdy 911, to zacznijcie od Turbo S, a będzie super pyszna zabawa.